Rodzina to nie problem. Rodzina rozwiązuje problemy. To główne przesłanie homilii księdza biskupa Grzegorza Kaszaka, które przekazywał wiernym na mszy świętej odprawionej dwudziestego dziewiątego grudnia w parafii świętej Elżbiety Węgierskiej w Szczakowej.
Rodzina się jawi jako droga zbawienia, czyli droga do wyzwolenia człowieka od wszelkich nieszczęść, od wszelkiego zła. Bóg Wszechmogący wskazał w tamtą noc betlejemską człowiekowi na rodzinę, zdrową, kochającą się, wspierającą we wszystkim. Rodzina nie jest problemem, który trzeba rozwiązać. Rodzina rozwiązuje nasze problemy.
Mszę świętą odprawiono w uroczystość Świętej Rodziny. Ksiądz biskup odniósł się także do roli rodziny we współczesnym świecie oraz jej zagrożeń, a w szczególności do zagrożeń pochodzących z ideologii gender.
Myśmy to już kiedyś w naszym kraju przerabiali. Odsunąć rodziców od wychowania własnych dzieci. Kiedyś to chciała robić partia, państwo. Kiedyś bardzo dobrze robił to Hitler. Odsunąć rodziców od dzieci. Oni nie powinni decydować. Tak jest w tym programie, w tym projekcie. A Jan Paweł drugi mówi: rodzice, wy jesteście pierwszymi wychowawcami waszych dzieci. Dlaczego? Bo jesteście rodzicami. To jest misja, która od Boga pochodzi. Nie możecie się dyspensować. Dzieci przekazać innym, żeby były wychowywane. Czy to przez instytucje, organizacje, nie wiadomo jakie by były. Wy jesteście przed Bogiem odpowiedzialni za wychowanie waszych dzieci.
Uroczystość była podsumowaniem działalności spotkań małżeńskich diecezji sosnowieckiej.
To jest grupa tutaj małżeństw dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt osób, czyli gdzieś tak sto, sto małżeństw. Sporo nas jest.
Ludzie, obserwując nas z boku, trochę myślą, że jesteśmy inni, jacyś dziwni, ja nie wiem, święci, a to jest nieprawda i, i dlatego też y, y, <laughs> chcemy przekonać, mówimy o tym, ale y, trudno z takim przekazem dotrzeć jakoś, nie wiem. No. I dlatego też zapraszamy, próbujemy, chcemy pokazać się no, z takiej normalnej strony, bo jesteśmy normalni, tak?
Rodziny skupione wokół spotkań małżeńskich to liczna i prężnie działająca grupa, która służy swoim doświadczeniem i radą każdej rodzinie, która potrzebuje pomocy.
Małżeństwo, które ma doświadczenie, mówi, wspiera małżeństwo, które być może znalazło się w niełatwej sytuacji, w kryzysie, które ma problem. Dobrze, że jest człowiek, który wspiera.
Dobrze, że jest rodzina, która mówi o swoich także przeżyciach i doświadczeniach. I to jest wielkie bogactwo. Dlatego ja ten ruch bardzo wspieram i popieram.
Chcemy jak najwięcej miłości we własnych rodzinach yy, zasiewać i chcemy jak najwięcej radości, szczęścia dawać swoim dzieciom. Swoim dzieciom. Cieszymy się, że jest nasza młodzież z nami. To jest ogromna radość dla nas, że przyszli, pomagają, że jesteśmy tutaj wszyscy razem. To jest najważniejsze, że mamy środowisko, gdzie nasze dzieci, nasza młodzież jest z nami. To jest dla nas najważniejsze. I cieszymy się, że jest nas tak wiele, że pogoda dopisała. I na przyszły rok zapraszamy wszystkich z całego Jaworzna i spoza, bo są tu też ludzie spoza Jaworzna, z naszej wspólnoty spotkań małżeńskich.
Już od zarania dziejów, od początku stworzenia zawsze tak było, że diabeł zazdrościł szczęścia człowiekowi. I gdy widział jakąś drogę, poprzez którą człowiek może się realizować, może być szczęśliwy, to od razu atakował. I tak było na początku. Zaatakował rodzinę. Nie dziwmy się więc i dzisiaj, że te ataki trwają. Ale to jest wielki dar od Pana Boga. Mieć zdrową, kochającą się, wspierającą rodzinę. To jest ratunek dla nas wszystkich. To jest szczęście.
My doświadczyliśmy, ja już mogę powiedzieć z, z doświadczenia, tak, bo już jestem dziadkiem sześciokrotnym. Moje dzieci już wyszły z domu i, i po prostu mogę powiedzieć, że mogę zaświadczyć, tak, że moja droga dała mi no, szczęście, tak, że, że na dzisiaj jestem spełnionym człowiekiem, e, szczęśliwym, wszystko mi się układa, co, co, to, nie, to nie jest takie, nie było takie oczywiste, tak?
Zbliża się święto Trzech Króli, więc razem z trzema królami chcemy się wybrać, no właśnie gdzieś. Mamy pierwszego króla, czy to wystarczy? Nie. Dołożymy sobie króla drugiego. Dołożymy sobie króla trzeciego. Ci królowie zmierzają do...
Ale dzisiaj z perspektywy czasu widzę, że to zawdzięczam trwaniu w naszej wspólnocie, tak?
Śpiewamy.
W tym, że, że udało nam się stworzyć e, dzięki Panu Bogu taki, taki, tak, takich, e, takie środowisko, tak? W którym e, się no, po prostu dobrze żyje, że, że, że jesteśmy sobie bliscy, szczerzy, trochę takie, nie wiem, właśnie może się wydać, że to nie z tego świata, ale to jest tutaj, dzisiaj, to, to się tak dzieje.
Po mszy przed kościołem dla wszystkich rodzin z Jaworzna zorganizowano wspólne kolędowanie. Był opłatek, śpiewy kolęd oraz ognisko, ciepła herbata, kawa i wyśmienite ciasta.
Wspólne kolędowanie, wspólne dzielenie się opłatkiem, nasze żony, czyli nasze panie napiekły ciast, jest kawa, herbata, jest, są gorące posiłki serwowane przez Hotel Pańska Góra, przez pana Mariana Lewka. Bardzo sympatyczna atmosfera, kuchnia wojskowa, także tylko przychodzić, bawić się i cieszyć razem z nami.
Jestem ogromnym zwolennikiem festynów rodzinnych, pikników, tego typu spotkań, bowiem była modlitwa, była msza święta w intencji także rodzin, a teraz jest okazja, żeby Wypowiedzieć z serca płynące, miłe, ciepłe słowo, które przecież buduje, każdy z nas takiego pięknego gestu potrzebuje. I to jest okazja spotkać się już teraz przy, jak mówiliśmy, bardzo dobrej zupie, daj Boże z wkładką, przy także i dobrym cieście. I jest okazja, by się spotkać, ubogacić i podzielić z drugim człowiekiem.
Z polowego kotła rozdawano grochówkę i inne ciepłe posiłki.
Niestety tym razem nie przywieźliśmy ze sobą grochówki wojskowej, stwierdziliśmy, że przywieziemy bardziej świąteczne jedzenie. Dzisiaj przywieźliśmy kapustę z grochem, zupę grzybową, no i żurek, takie typowo świąteczne, prawda, jedzenie. Ludzie przychodzą z uśmiechem, bo to jest bliskie, prawda? Uśmiech powoduje radość wśród drugiego człowieka i my po trochu staramy się dawać ludziom tą radość, sprzedawać im, dając im takie właśnie dobre jedzenie, bo no, dla nas zapłatą jest to, że oni się uśmiechają do nas. To jest dla nas najważniejsze. Po to są święta, prawda?
Ideą takiego spotkania nie jest tylko przełamanie się opłatkiem, ale także cieszenie się sobą, tym, że rodziny mogą być razem i wspólnie miło spędzać czas.
I zachęcam wam, abyście korzystali, kochani, z tych bogatych propozycji, jakie oni mają, ze spotkań, z rekolekcji. Tam wiele można się nauczyć i można uratować bardzo często swoje małżeństwo.
Spotkanie to przebiegało pod hasłem Rodziny rodzinie. Organizatorem był Ruch Spotkań Małżeńskich Diecezji Sosnowieckiej, działający w parafii Szczakowskiej. To już drugie spotkanie w Dniu Świętej Rodziny.
I trzeba wytrwać przy Panu Bogu. On ześle z nieba błogosławieństwo, siły, podpowie także, gdzie kryje się niebezpieczeństwo, obroni, ochroni, doda otuchy w tych trudnych i niełatwych czasach. Drodzy telewidzowie, chciałbym symbolicznie przełamać się z wami opłatkiem, tak jak nam mówi zwyczaj ojców naszych. Niech trzask łamanego opłatka przełamie wszelkie bariery, które istnieją między nami a drugim człowiekiem. Życzę wam, kochani, abyście zawsze i wszędzie drugiego człowieka szanowali i kochali, a w zamian za to dużo ludzkiej życzliwości odbierali. Niech Boża Dziecina wam błogosławi na nowy rok. Niech on będzie szczęśliwy, obfituje w same dobre rzeczy. Niech wszystkim nam w nowym roku dwa tysiące czternastym jak najlepiej się darzy. Szczęść Boże.